Witajcie, z tej strony SP, witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z Margonem. Na samym początku, zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i dzisiaj zrobimy to co robiliśmy kiedyś, e, ponieważ ostatnio, jak widzicie, pojawia się troszeczkę mniej odcinków. E, tyle, ile będzie łapek, w setkach oczywiście, tak jak było wtedy. Tyle minut będzie następny odcinek, wtedy było ich e, 900 w trakcie, e, w trakcie nagrywania tego długiego odcinka. Więc zobaczymy, ile dzisiaj dobijecie. I e, następny odcinek gdzieś pojawi się gdzieś koło wtorku, wtorek, środa, coś, coś na następnym tygodniu. Postaram się zaprosić do tego jakiś e, super ekstra wystrzałowych gości, żeby był naprawdę e, ciekawy. Więc e, let's go! Przypominam, że na przykład, jeśli będzie tych łapek 600, to będzie 60 minut, jeśli e, będzie ich załóżmy 200, to będzie 20 minut, e, i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że. Rozumiecie. Dzisiaj bijemy sobie E2 e, Jest ogólnie na dworze tak gorąco, że wy nawet nie wiecie e, jakim problemem jest dla mnie założenie tutaj koszulki teraz ale nie będę tutaj z moimi e, wielkimi e, grubymi cycami grubymi tutaj wiecie siedział i, i paradował więc stwierdziłem, że no niestety tak trzeba będzie zrobić, pomęczyć się chwilę e, Na razie będziemy bić E2 e, co później to świat pokaże Good Hardus stoi, stoi, Tu jest jeszcze Ananiel respi więc tu sobie zawiniemy winkiel e, na tego Goodhardusa. może polecić z niego coś dobrego, może nie kto wie, niestety e, niestety e, nie był zbyt szczodry na jakieś dary ochot tutaj się zalogował nasz kumpel dodamy go sobie do dodamy e, go sobie do drużyny do, druży do drużyny, nie do drużyny, tylko do drużyny i e, i ubijamy z nim, dobra Rozwiążę tą grupę Jezu. Ja się zaczynam jąkać, to nie jest dobry, e, dobry ten. Ogólnie możecie napisać jakieś propozycje, do kogo byście też chcieli do tego dłuższego odcinka. To ja może e, w miarę moich możliwości, sił, e, postaram się e, tę osobę zaprosić, ogarnąć i, e, i, i zobaczymy. Ostatnio był to Homer i Ale. Mm, myślę, że Homera znów wziąć, ale może też by się zgodził, może być nawet więcej niż tam dwie osoby. Zobaczymy. Może być to osoba jakoś niepowiązana czysto z YouTube'em, więc piszcie śmiało, niech wyobraźnia was poniesie. Zobaczymy, co damy, co damy radę zrobić. Teraz idę na lochy kultury. Ja mam okazję spotkać Domunisa, nie, bo był 50 dni temu, więc taka, taka okazja mnie tutaj nie nie zaszczyci, zaraz pójdziemy też poszukać złego przewodnika mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośno bo coś mi się wydaje, że może troszeczkę być teraz już jest troszeczkę ciszej a też staram się mówić w miarę dosadnie może moja składnia zdaniowa nie będzie jakaś super super ekstra, ponieważ wstałem z jakieś 10 minut temu, więc, więc tak to wygląda, ale myślę, nagram odcinek, bo bo miał być i, i, i będzie, nie? A następny zrobię jeszcze z takim większym przytupem. Tutaj ktoś sobie e, Ubił więc idziemy teraz na naszego remonka czyli naszego 113 tancerza ostrzy e, I tam i tak Jak ja się pocę to, to jest po prostu hit e, I tutaj poszukamy sobie właśnie e, Naszego e, Kumpla dobra błyskawiczny Tutaj rozpraszający zadziorny błyskawiczny e, Legenda mam nadzieję że poleci na no prawie E, dobra, w takim razie idziemy od e, Ithan Ithan i od Ithan. bo Tutaj przez te bastiony tam ma e, więcej respów. Kiedyś ktoś, ktoś się też pytał, co to jest za strój e, na tej postaci. E, jest to strój z trzeciego. E, nie, przepraszam, z trzeciego? Z trzeciego czy z czwartego? Z czwartego Margo Campu chyba, jeśli dobrze kojarzę. Nie pamiętam, z Margo Campu, tak samo ten, który mam na e Space na 120. Jest, e, jest Margokampu to tak samo ten, już, już wam zaraz powiem, ten jest z y, trzeciego, z trzeciego tak, bo z drugiego był ten, e, ten czerwony z tą kulą, więc ten jest z trzeciego. Mi się osobiście bardziej podoba. Nie, co ja gadam w ogóle jakie głupoty ten jest z czwartego, e, z trzeciego jest e, ten z pochodnią. A z drugiego i pierwszego jest y, o ten, który mam sobie gdzieś, y, gdzieś tutaj chyba, jeśli dobrze kojarzę, nie tutaj mam, tutaj mam, y, o herek, jaki zupałem. tutaj mam y, zupełnie nie, tutaj mam klanowy, zaraz wam pokażę, no może na 60 jest on ubrany, on w depo chyba leży, więc, więc prawdopodobnie, czeka się tak zasłonię jakoś sobą ten syf, który jest tu, ogólnie sorry za jakieś takie, za e, jakieś takie syfy, ale no to musi tam leżeć, bo nie chce mi się tego sprzątać, a jakby wychodził do pracy, to to żelazko muszę jakoś nimi wypracować, więc e, chodzi mi o ten strój z Margo Campu, o, o ten, więc e, mam nadzieję, że już, e, że już kumacie, e, o który chodzi, dobra, odkładam go z powrotem do depozytu tutaj, hop, e, i wbijam na mojego 113, żeby poszukać tego przewodnika do końca. Byliśmy tutaj, też trzeba patrzeć co chwilę czy go ktoś sobie nie ubił, bo on ma już właśnie za 30 sekund maksymala żeby się pojawić i Już powinien stać tak naprawdę I chciałbym go znaleźć troszeczkę szybciej niż moi współtowarzysze Czy się uda zobaczymy Więc hop tutaj I tak Tutaj się chyba w dół tak przechodziło elegancko i tutaj powinno go wyszukać gdzieś tutaj na tym respie a czy tak dalej jest to nie mam pojęcia kiedyś tak było, w ogóle teraz widziałem że nowego kolosa wprowadzili na 2.7.9, ja niestety nie mam takiego poziomu żeby wam pokazać ale tam już u, u, u chłopaków widziałem że jakieś odcinki się yy, pojawiają, coś tu, coś tu, coś tu, dobra yy, teraz został tutaj jeszcze resp na dole w ogóle możecie też napisać jakieś swoje plany na wakacje Gdzie się wybieracie Gdzie chcielibyście pojechać Możecie śmiało pisać, ja lubię jak jest dużo komentarzy, lubię je czytać, lubię na nie odpowiadać Chyba, że są miłe. to też na nie odpowiadam tylko, że w głupi sposób Bo no, no taki jestem, takiemu wszystko wolno Tutaj to się bije czy obchodzi, obchodzi się to dobra W ogóle też nie wiem gdzie stać na tym 113 tutaj E, z tego powodu, że no. Do EQ sobie nic nie zlotam. Mniejszej postaci nie mam, więc tam też sobie nic nie zlotam, więc nie mam pomysłu e, gdzie mógłbym e, stanąć e, tym 113 e, nie mam, mam, mam już pierek z miłka, więc e, to nie jest mi jakoś już u, ultra, ultra fast potrzebne, ale, ale no nie wiem właśnie może jakiś e, może jakiś mazurnik, może jakiś e, e, krzyż... Nie wiem, nie mam pojęcia. Napiszcie, bo żeby bo wygracie w tę grę więcej ode mnie, to będziecie e, mieć jakieś szersze pojęcie na ten temat. Dobra, tutaj przewodnika nie ma, tutaj jeszcze tak zakąsimy u góry, żeby widzieć czy... Czy nie pominałem. dobra. Jeszcze luknę tutaj, czy nikt go nie bił, nikt go nie bił. Więc... E, Założycie, że ktoś teraz się przeteleportuje do Andarum i z Andarum go mi e, wybije, bo to jest takie w sumie e, bardzo prawdopodobne, bardzo realne, jeśli chodzi o tą gierkę. I mam nadzieję, że, e, że tak nie będzie. Oby. Oby tak nie było. E, trzymamy na to, za to kciuki, bo chciałem Wam jednak pokazać, że po szukaniu znajduję tego Herosa i go jednak biję, nie? E, byłoby to naprawdę bardzo, bardzo miłe. Dobra, teraz tutaj jest, jak ja się tak poce, że to jest hit. To jest hit, jest, jest tak gorąco. Nie wiem, ile jest stopni, z jakiego jesteście, ale u mnie jest. Nie mam telefonu pod ręką, ale u mnie jest dzisiaj jest 34, może 5 stopni. I najgorsze, że ja dzisiaj idę do pracy. i Ja zanim się dostanę do pracy, to ja będę, nie wiem, roztopię się chyba. Roztopię się chyba. Wczoraj, e, w sumie miałem wolne, więc Wczoraj miał się coś pojawić, ale Ale nie ukrywam, że byłem na baseniku Byłem e, później Gdzieś tam ze znajomymi i, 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 w sumie I w sumie do domu wróciłem o 23 i Położyłem się spać I tak powiem, no mój dzień, więc e, Więc no Sorki Sorki, memorki są rzeczy ważne i e, I ważniejsze I ja wam tak samo polecam, że żeby wybierać jakoś, spędzać czas aktywnie, a nie siedzieć przy komputerze, zwłaszcza w tak ciepłe dni, bo to jest naprawdę nie dość, że męczące. A z drugiej strony, trochę przykre, że jest fajna pogoda, zawsze można gdzieś ze znajomymi wyjść, a nie siedzieć jak jakiś nie wiem, czupa -czups przy komputerze i, i, i swoje żale wylewać na mnie, więc nawet z jakimiś znajomymi na piłkę. Nawet z jakimiś koleżankami na drineczki, Jeśli nie jesteście pełnoletni to na co pomarańczowy i, i, I radzicie sobie, wiadomo e, Dobra Czy jest e, zły przewodnik? E, dobra, nikt go nie bił na razie, więc to jest też To jest też plusik, mam nadzieję, że gdzieś go tutaj w końcu znajdę Bo No, tutaj go po respach nie wyszukuję to Idziemy już na mroczny przesmyk Czuję, że on Wandarum stoi, to jest zawsze tak złość, Jak szukasz od Ithan, jest Wandarum, jak szukasz od Wandarum, jest przy Ithan, nie? Znaczy nie Withan, bo Witchan nosi się jako tako... No nie respi, tylko tylko jednak... <grym> tylko jednak z tej zburzony. Ale mówi się od Ithan, więc no nie dociekaj. <grym> Dobra, tutaj w dół. Hej, gościa nie ma. Tutaj te... pamiętam, że tutaj się kiedyś dawał stanąć tak w jednym miejscu i, I go wyszukiwał. Czy teraz tak jest? Nie mam pojęcia ale zaraz to sprawdzimy e, zaraz to sprawdzimy czy tak e, faktiko jest e, ile warte ko282 e, nie, nie wiem, dobra tutaj go nie wyszukało więc trzeba będzie e, trzeba będzie sobie tutaj nie no, wyszukiwało go raczej wtedy bo dobra załóżmy że, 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 że żeby wyszukał. więc jak go nie znajdę to e, prawdopodobnie e, prawdopodobnie stoi tam ale ja go coś wyczuwam w, w Anarum na razie, bo wątpię, żeby 6G na Pandorze tyle warto, Aha. ale śmieszki, heheszki, normalnie, normalnie, lol. Dobra, idziemy na przedostatnią mapę, zapomniany szlak. Mam nadzieję, że nie trafi nas szlak, hehe, i, i tutaj jednak coś się, coś się uda, coś się uda. E, to znaczy znaleźć go, bo no, nie ukrywam. Już chwilę, chwilę go szukamy. I mógłby się pojawić. Ja wiem, że on zwój odda, bo o legendzie z nie od niego nie ma z od niego. Z niego nie marzę, ale... Ale no, byłoby przyjemnie. E, z, z jego strony jakby... się pojawił wcześniej, no. E, tutaj teraz na prawo. Respka zły przewodnik. Czy on będzie tutaj? Nie, nie ma go. Jakby ktoś się pytał, co to jest za dodatek, to macie tu napisane na dole Minimap Plus, więc e, zainstalujcie sobie, bardzo przydatny dodatek. E, jest to minimapa, ma tutaj ustawienia, można się bawić tam i, i, i naprawdę polecam, polecam z całego serca. Ktoś tam kiedyś pisał, czy takich mm, dodatków używam na co dzień, więc e, mogę Wam e, mogę Wam to w następnym odcinku pokazać e, jeśli byście oczywiście chcieli bo jeśli nie to wam nie pokażę e, i, i i wtedy będziecie widzieć ja nie użyłem też jakichś nie wiadomo jakich e, jakiś ultra wyszukanych tych dodatków więc e, dobra pójdziemy od śnieżnej Ty no, no jak nic mi go ktoś ubił no, zły przewodnik no musi gdzieś tu być no nie wierzę że nie ktoś mi go ubił na waletach ktoś wleciał i mi go ubił. Tu nie ma. Idziemy w dół. Idziemy w dół w takim razie. I tak. Tutaj powinno nam go wyłapać z tego ogniska chyba. O, no i mamy go. Wreszcie. Czyli teleportujemy się tutaj. I idziemy sobie elegancko tutaj na złego przewodnika. Widzicie. Mogłem się przeteleportować do Andarum i bym go od razu miała. Tutaj... Dobra. Lecimy. Błyskawiczny. Błyskawiczny. Uuu. ręka. No nieźle. Eee, no, tak więc myślę, że powoli można zakończyć ten odcinek. Jeśli się podobał, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, tyle ile będzie łapek, tyle minut, to będzie odcinek, czyli 100, to 10 minut, 220 minut, nie wiem, 90, znaczy 990 minut eee, i tak dalej, i tak dalej. Tak więc trzymajcie się. Cześć.